Siema, witam bardzo serdecznie w odcinku z drugiego update'u na Skyblocku. Zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Oczywiście pomysły możecie podsuwać na kanale Propozycja na Discordzie. Na bieżąco to sprawdzamy i staramy się wprowadzać, co tam tylko chcecie. Więc ogólnie zaczniemy sobie od tego, ja będę oczywiście dzisiaj gadać, jesteśmy na serwerze testowym, więc dokładnie wszystkiego wam nie pokażę, ale po prostu powiem, co zostało wprowadzone i troszeczkę bardziej wyjaśnię pewne rzeczy. Zacznijmy troszeczkę od strony końcowej, zacznijmy od takich rzeczy nie ogólnych, tylko takich, można powiedzieć, troszeczkę mniejszych. Została dodana wymiana odłamków miesięcznych skrzyń, które dropią właśnie z miesięcznych skrzyń. Pod ukośnik handel możecie to zrobić. Naprawiono również drop tokenów i bloków, które właśnie lecą z voucherów. Myślę, że naprawdę fajnie to, jeżeli chodzi o ilości, tutaj leci. Kolejną rzeczą jest to, że już zostało naprawione też właśnie odpalanie się eventów KOTH automatycznie, codziennie o wyznaczonej godzinie, to co macie na spawnie, tam wszystko rozpisane w kwestii eventów. To się coś nie chciało odpalać, ale ja to trochę poprawiłam i teraz powinno już być wszystko ok. Aha, nie mam permisji, ok. Dobra, kolejną rzeczą jest to, że zostają ulepszone kity spawnerów pod ukośnik kit oraz kit górnik, w sensie dokładnie dwa kity, które się tam znajdują, ponieważ już myślę, że na tym poziomie rozgrywki można zmienić spawnery na kolejny tier i tak będzie też dalej z tymi kitami, więc po prostu gdzieś tak co tydzień myślę, że będziemy zmieniać tam spawnerki, które się właśnie w tym kicie spawner znajdują. Mogłabym się stąd wydostać, fajnie by było. Dobra, tu. Dobra, kolejną rzeczą jest to, że ulepszona zostaje skrzynia miesięczna. Dokładnie chodzi tutaj o ilości skycoinsów oraz o ilości pieniędzy i na razie zostajemy przy ulepszeniu tylko tych dwóch rzeczy ze skrzyni miesięcznej, ale możliwe, że w najbliższym czasie pojawi się właśnie też ulepszenie na przykład spawnerów oraz innych jeszcze ilości rzeczy, które właśnie z tej skrzyni lecą. Kolejną rzeczą jest jeszcze poprawienie runy ataku, ponieważ część z Was już zauważyła, był taki problem, że w momencie kiedy mieliście runę siły na mieczu na przykład demonik, to nagle zabijaliście moby na więcej strzałów, a to było spowodowane małym błędem w sumie z mojej strony, więc zostało to poprawione i teraz tak, albo czekacie na taki dodatek, czyli na nowy system zdejmowania run z mieczy i ze wszystkiego, albo możecie przyjść do nas w tikecie i po prostu napisać, my musimy wam taki miecz, że tak powiem, od nowa zrobić, bo niestety, ale zmiany są tak jakby, tak jak w przypadku HP, w momencie kiedy sobie dodacie HP poprzez atrybuty, no to jakby nie można zmienić itemu, który już jest stworzony. No nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi, ale jeżeli już macie dodaną siłę ataku, ona już była dodana przed zmianą w pluginie, no to niestety, ale w ten sposób to działa, więc musicie po prostu ticket zrobić i wtedy damy wam na przykład osobno runy siły i ten miecz z danymi ilościami, które tam macie, więc myślę, że to jest dość istotne i teraz normalnie na hita będziecie bić tym mieczem, a nie, że jakieś sceny tutaj, że na przykład z runą siły po prostu było słabiej. Właśnie, jak jesteśmy przy zdejmowaniu run, słuchajcie, pracujemy aktualnie nad dwoma takimi fajnymi systemami, które na pewno przydadzą się też w ulepszaniu ekwipunków i umożliwią wam właśnie trochę więcej, że tak powiem, no po prostu możecie sobie ulepszyć dzięki temu, jak macie na przykład taki miecz demonik, na przykład ze 100 zabójstwami, to nie musicie w kolejnym poziomie od początku tych zabójstw zbierać, tylko będziecie mogli sobie to zdjąć, ale oczywiście będzie jakaś tam procent szans na to, że to się uda. I oprócz tego będą przedmioty, którymi właśnie będzie można dać sobie 100% szansę na to, że określona ilość run zostanie zdjęta z miecza. Ale o tym jeszcze będę na pewno nagrywać, <clears throat> bądź też pisać. Tak to mniej więcej wygląda, właśnie nad takim systemem pracujemy, a drugi system, który właśnie w najbliższym czasie chcę zrobić, to jest system AFK, żeby po prostu to się opłacało, nieważne na jakim etapie rozgrywki jesteście, czyli na zasadzie takiej, że na przykład awczycie na strefie przez 10 godzin i wbija wam się poziom pierwszy i automatycznie ulepszają wam się nagrody w takiej strefie. Myślę, że to jest zajebiste. Ja w sumie nie widziałam tego nigdzie na żadnych serwerach, nie wiem, czy coś takiego jest gdzieś, ale właśnie taki jest plan, ale oprócz tego, żeby też nie było, że ktoś będzie cały czas tylko na strefie na przykład siedział, to po iluś tam godzinach na którymś poziomie na przykład będziecie musieli wykopać, nie wiem, ileś tam kamienia, albo będziecie musieli na przykład zebrać 5000 marchewek, żeby móc upgrade'ować kolejne poziomy awka, nie? Żeby to też nie było, że tylko na awku stoicie i później macie kozackie nagrody i sobie tylko w ten sposób to robicie, no to tak nie może być. Więc taki jest plan i myślę, że to będzie mega zarąbiste, serio, to będzie sztosik, bo no w porównaniu do tego teraz jakby, że wszyscy ciągle dostają takie same nagrody, no to naprawdę myślę, że będzie mega gigantyczna przepaść. I jeszcze gdzieś w planach jest dodawanie PLN-ów właśnie za awczenie na serwerze, ale to też myślę, że po prostu powiem w najbliższym czasie. Przechodząc teraz do konkretniejszych rzeczy, żebyście mieli na co siano wydawać, także słuchajcie, została dodana tutaj pod ukośnik ulepszenia nowa kategoria łowienia. Myślę, że dzięki temu też nowe osoby będą mogły sobie odblokować właśnie takie dropy, na przykład z dropu bestcoinów z łowienia, dropu sakiewek i dropu sakiewek skycoinsów, ale to na razie jeszcze się wstrzymuję z dodaniem tego, tu będą sakiewki po prostu skycoinsów dodatkowe, ale to już normalnie możecie sobie tutaj, jak widzicie, macie 20% szans na levelu 8, aby taka sakiewka leciała, więc myślę, że fajnie można dodatkowo zarobić. Stwierdziłam, że wyboostować trzeba łowienie, patrząc na to, jaki gigantyczny jest teraz zarobek właśnie z zabijania mobów. I bardzo możliwe, że te procenty będą jeszcze podkręcane i na pewno będą dodawane jeszcze większe ilości właśnie tych tych tutaj na przykład ulepszania sakiewek. I tutaj macie też bestcoiny, na maksymalnym 8. poziomie jest 8%, ale też tak jak mówię, myślę, że bardzo możliwe jest to, aha, ja nie mam tutaj permisji, dobra, chyba już mam, no, że będziemy po prostu te procenty zwiększać, więc właśnie to tak wygląda, że możecie sobie łowienie teraz ulepszyć. Oprócz tego została zaktualizowana w pełni właśnie tutaj ilości procentów, które macie, właśnie sakiewek. Już macie teraz tak stricte, jak jest naprawdę ustawione, a nie dla zmyłki, bo po prostu ja to zmieniałam w trakcie, już zresztą to wiecie, że one były pogarszane, ale nie mieliście dokładnej informacji ile, co, jak, no to teraz już to jest ładnie zaktualizowane. I w momencie, kiedy ulepszycie sobie całkowicie właśnie sakiewki tutaj na tierze pierwszym, możecie przejść do tieru drugiego, czyli po prostu z kolejnych mobów, które macie, możecie sobie też ulepszyć właśnie sakiewki, tylko tutaj już od razu przechodzimy z właśnie tego 11 poziomu tutaj, przechodzimy na 12 poziom w tym miejscu. Aha, tu jest błąd, ale dobra, jakby tu jest błąd, widzę, że w opisie. No nieistotne w tym momencie. Bo ja mam teraz, dobra, okej, jakby... Dobra, pokażę wam, o co mi dokładnie chodziło. W momencie, kiedy sobie tutaj wejdziecie, jak widzicie, nie macie tutaj niczego w GUI i macie tu informację, że musicie odblokować maksymalny tier, jakby pierwszy maksymalnie sakiewek tieru pierwszego, żeby wam się to tutaj pojawiło, czyli musicie po prostu wyboostować to na maksa. I teraz, kiedy sobie już to wyboostowałam ogólnie, poza nagraniem, to jak widzicie, tutaj mamy maksymalny tier, jakby poziom 11 maksymalny i sobie przechodzimy do tieru drugiego. I jak widzicie, mamy tu informację, gratulacje, możesz teraz ulepszać drop sakiewek i to wam się po prostu w tym miejscu pojawia i możecie sobie ulepszać to dalej. No i ostatnia kwestia, w końcu wyczekane dungeony, możecie już korzystać ze startowych dungeonów. Oraz właśnie zostały dodane też topki dungeonowe, tutaj na tym warp dungeony możecie sobie wszystko obczaić. I pierwszy dungeon jest już gotowy i do waszej dyspozycji, więc możecie sobie go przechodzić, a na pewno za niedługo pojawią się kolejne, więc zapraszam do gry. Dołączajcie, grajcie, dziękuję za uwagę, siema!